Cześć moi kochani, witam Was serdecznie. Króciutki odcinek, ale bardzo ważny. Posłuchajcie mnie. Mamy dzikie, elitarne karty. Właśnie widzicie na ekranie tutaj z boku, z tego boku. Muszę pamiętać, że z tej strony to jest. Do tego Slash Royale wraca, więc słuchajcie uważnie. Więc 15 poziom będzie tak zwany elitarnym poziomem kart, więc mając 14 poziom maksymalny kart, następnym poziomem największym, który będzie w grze, będzie to elitarny poziom. I jak na ten elitarny poziom będziemy przechodzić? Nie będziemy musieli używać golda, żeby ulepszyć nasze karty, bo duży procent społeczności narzekało, że znowu trzeba będzie golda zbierać, żeby te karty ulepszać. Nie. Teraz, jeżeli mamy karty na maksymalnym 14 levelze i na przykład ze skrzyni dostajemy karty tego samego rodzaju, to dostawaliśmy golda. Teraz tego golda nie będziemy dostawać, będziemy dostawać te elitarne karty dzikie i te karty będziemy mogli przeznaczyć na obojętnie jaką kartę, żeby ją ulepszyć do elitarnego. Jeżeli mamy na 14 poziomie, będziemy mogli ją ulepszyć na elitarny poziom. Więc nie ma golda już na 14 levelze. Jeżeli wydropimy ze skrzyni tą samą kartę tego samego poziomu, tylko będziemy dostawać te elitarne, dzikie karty. No dobrze, ale powiecie, że gold wam potrzebny, żeby niższe te levele sobie ulepszać. Trzykrotnie będzie zwiększone to, co wcześniej dostawaliśmy, więc trzykrotnie więcej dostaniecie golda. Jak to będzie dokładnie? Nie mam tutaj rozpiski, ale ma być ten gold potrojony. Do tego chyba tutaj, żeby wam jeszcze czegoś nie pominąć. Właśnie tu jest ten haczyk, że ten nadmiar złota z 14 levelu nie będzie już. Będziemy dostawać te elitarne karty, więc no i aby zrekompensować brak nadmiaru złota w grze, zwiększymy dostępną ilość złota o ponad trzykrotność w porównaniu do stanu przed aktualizacją. Więc będzie po aktualizacji trzykrotność tego golda zdobywana. Więc tak Wam powiedziałem właśnie. Dzikie karty elitarne będziemy dostawać i za nie będziemy mogli przejść każdą kartą na elitarny poziom. Nie będzie nam potrzebny gold. Więc spokojnie możecie wydawać, bo Slash Royale nadchodzi. 50% ulepszenia kart będzie tańsze, więc możecie sobie spokojnie swój gold wydawać, żeby dobić do tego 14 poziomu. No dobra. I teraz jeszcze jest jedna ważna sprawa. Slash Royale. Od 15 czerwca do 18 czerwca będzie właśnie ten Slash Royale, żeby sobie tutaj ulepszyć karty. Więc zbierajcie gold, aktualnie nie wydawajcie i czekajcie na Slash Royala. Do tego twórcy wiedzą, że nie wszyscy będą mogli na początku te elitarne karty robić i te elitarne karty przez pierwsze 6 miesięcy od aktualizacji nie będą dostępne na Patch of Legends, czyli Patch of Legends będzie zachowany ten maksymalny 14 poziom i nie będziemy tego na Patch of Legends spotykać. No dobrze, ale spytacie się, gdzie będziemy mogli grać tymi elitarnymi kartami. Od aktualizacji będzie od razu odblokowany na Clan Warsach i na Trophy Roadzie, czyli tam będziecie mogli grać już tymi elitarnymi kartami. Jak to będzie dokładnie wyglądało, te elitarne karty, niebawem się na pewno dowiecie.
Więc zostawcie subika, komentarz, żeby tutaj obserwować, żeby Wam pokazywało filmy. Do tego jeszcze te 11 poziomy eventowe też będą zachowane, więc tutaj też się nie macie czego bać. No i chyba tutaj mokry sen kilku graczy znikł, bo nie będzie się już trzeba martwić o tego golda, po prostu będziemy zamiast golda dostawać dzikie karty, czyli na przykład powiedzmy mamy tam wszystkie karty na 14 poziomie, za każde te karty dostaniemy te karty i będziemy mogli sobie ulepszać na elitarny poziom. Z tego, co krąży po internecie, to chyba nie wszystkie od razu będą elitarne karty, więc spokojnie, będzie to wszystko na spokojnie szło, nie ma co się obawiać. Do tego, co jeszcze mogę Wam przekazać, chyba wszystko Wam przekazałem. Clash Royale, 15 levele będą teraz nazywane elitarnymi levelami, będziemy je mogli właśnie levelować tymi dzikimi kartami elitarnymi. No i to chyba by było na tyle. Zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrypcję i pamiętajcie o wspieraniu mnie kodem powp w każdej grze Supercella. Jeżeli oczywiście chcecie, jeżeli coś kupujecie, piszcie powp. Ja dziękuję Wam za to serdecznie, dziękuję za to, że obejrzeliście ten materiał, zostawiliście łapeczkę, komentarz i trzymajcie się, bo niebawem chyba będzie coraz więcej informacji na temat aktualizacji. Coś mam takie przeczucie.